Cześć, nazywam się Gabriel Wilamowski, jestem przewodnikiem po Stanach Zjednoczonych, a dzisiaj chciałem Was zabrać na wycieczkę do Waszyngtonu. Zapraszam. Do Waszyngtonu wybrałem się samochodem. Przejazd mi zajął standardowe cztery i pół godziny. Po drodze trzymałem się kupić jakąś kawę, wodę i kanapki. Podczas tego filmu pokażę Wam miejsca znane i nieznane, ale co najważniejsze, miejsca, które moim zdaniem warto zobaczyć w Waszyngtonie. Ominę zupełnie muzea, ponieważ każde muzeum to jest materiał na oddzielny film, a przy okazji nie chcę Was zanudzać. Jeżeli interesuje Was jakieś konkretne muzeum, to proszę o informację pod spodem i przygotuję wtedy oddzielne wideo o tym muzeum albo o muzeach. Zapraszam serdecznie. Może parę słów o historii Stanów Zjednoczonych, a tym samym Waszyngtonu. Otóż musicie wiedzieć, że Waszyngton jest miastem wyjątkowym, ponieważ został zaprojektowany na życzenie rządu amerykańskiego w latach dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku. W tym czasie stolica Stanów Zjednoczonych znajdowała się w Filadelfii, ale miasto z pewnych względów się nie sprawdziło. Jednym z tych powodów był fakt, że było pod bardzo silnym wpływem brytyjskim. Druga rzecz, znajdowała się przy dużej rzece, która nazywa się Delaware i można jej było zaatakować, a wiecie, Amerykanie mieli doświadczenie, co się stało z Nowym Jorkiem w siedemnastym wieku, więc tak na wszelki wypadek. Też ciekawostką jest to, że przyczyniła się do tego epidemia, która opustoszyła w ogóle miasto Filadelfia i przez kilka lat świeciło pustkami. Ale to jest materiał zupełnie na inny film. Natomiast ta wiele osób mówi na życzenie rządu amerykańskiego, to trochę tak nie do końca prawda, bo to jest efekt umowy, którą zawarł Aleksander Hamilton z Thomasem Jeffersonem, na podstawie której stolica będzie się znajdować na południu Stanów Zjednoczonych i na północy, a dzięki temu północ zostanie kasiorem. I, i to jest też kolejny materiał na kolejny film. A jeżeli chcecie posłuchać o tym, jak powstała giełda papierów wartościowych, jak to się stało i dowiedzieć się więcej o historii, to zapraszam na jedną z moich wycieczek po Waszyngtonie oraz po Nowym Jorku, ponieważ historie obydwu tych miast są ściśle powiązane. Wiemy już, że Waszyngton został zbudowany na zamówienie, ale musiał być jakiś plan, bo przecież nie buduje się bez żadnego planu. I ten plan zrobił niejaki L'Enfant. Tego głównego architekta miasta wybrał George Washington i wybrał człowieka, który był jego pupilem, człowieka, któremu ufał, ponieważ podjął się i wykonał jeden z najważniejszych projektów, takich osobistych projektów George'a Washingtona, którym był Kościół Świętego Pawła, który znajduje się na Downtown Nowym Jorku.
No i ten kościół dokładnie wyglądał tak, jak George Washington sobie zażyczył, jak sobie wymarzył. Było dokładnie jego taki, to był jego styl, to było jego miejsce. Więc polecił zrobienie tego, tego projektu wielkiego miasta, prawda, które miało powstać e, dla tegoż człowieka. A ten człowiek, jak się okazało, był artystą i miał pewien zmysł techniczny, ale rysunku technicznego wykonywać nie potrafił. Nie zmienia to faktu, że miał wizję. Chciał zbudować Waszyngton tak jak Paryż. I dlatego też jest dosyć podobny do... Waszyngton jest podobny do Paryża, ponieważ plan <laughs> podobny, jest podobny do planu Paryża. Głównym punktem Waszyngtonu, takim głównym centralnym punktem Waszyngtonu jest National Mall. To jest aleja w centralnej części miasta, gdzie znajduje się większość muzeów, które są w Waszyngtonie, a w drugiej linii znajdują się urzędy, ministerstwa oraz wiele instytucji rządowych. Natomiast na końcu tej alei miał powstać i powstał zresztą bardzo ważny budynek dla miasta i dla całego państwa. Mowa naturalnie o Kapitolu. W Kapitolu znajduje się siedziba Senatu, Kongresu oraz przez długi czas Sądu Najwyższego. Nie wiem, czy wiecie, że na kopule stoi Statua Wolności, ale zupełnie inna niż ta, która jest w Nowym Jorku. Wiele osób, kiedy planuje przyjazd do Waszyngtonu, myślę, zobaczy Biały Dom. A Biały Dom wygląda tak, jak za moimi plecami widać. A od strony Pennsylvania Avenue jest zdecydowanie większy, ale jego konstrukcja, jego wielkość, ani jego piękno szczególnie pola na nogi. To jest duży budynek, ma ponad sto pokoi, ale jego konstrukcja nie jest imponująca. Widziałem większe domy w, na przykład w Georgii oraz w kilku innych miejscach. Jednak to jest duży budynek. A teraz warto wiedzieć, że ten słynny gabinet owalny, gdzie prezydent przyjmuje najsłynniejszych gości, nie znajduje się w Białym Domu. Otóż znajduje się pomiędzy Białym Domem, który tu widzimy teraz na horyzoncie, a w tamtą stronę, w tamtą, o, a tu mamy Eisenhower Building i znajduje się pomiędzy. Czyli tu w tych krzakach znajduje się budynek, w którym jest ten właśnie gabinet owalny. Możliwość zwiedzenia Białego Domu jest bardzo skomplikowana, ponieważ musimy znaleźć kongresmena, który nas tam zaprosi. Jest to trudna sprawa, ale możliwa. Nie wiem, czy wiecie, że praktycznie każdy Amerykanin ma prawo zbudowania pomnika w Waszyngtonie. Nie jest to łatwe, ale realne do zrobienia. A my jesteśmy przy Washington Monument, jednym z najstarszych i na pewno najwyższym pomników w Waszyngtonie, a przy okazji najwyższym budynku w mieście. Budowa Washington Monument zajęła ponad trzydzieści lat.
Waszyngton to wizytówka Stanów Zjednoczonych za granicą i powód do dumy dla Amerykanów. Znajdziemy tu mnóstwo pomników poświęconym ważnym postaciom historycznym oraz wydarzeniom, szczególnie konfliktom zbrojnym, które wpłynęły na losy świata. Przed nami na przykład jest memoriał poświęcony drugiej wojnie światowej. Jest to jeden z największych memoriałów National Mall. Przed nami jest memoriał ofiar wojny w Korei. Od wojny upłynęło już siedemdziesiąt lat, ale jej temat jest wciąż żywy. Pomnik Martina Luthera Kinga wzbudził sporo kontrowersji. Jefferson Memorial wygląda przepięknie, szczególnie wiosną podczas kwitnienia wiśni. F D R, czyli Franklin Delano Roosevelt, odegrał olbrzymią rolę w historii U S A. Jego pomnik jest bardzo wymowny i składa się z bardzo wielu części. Trzeba znać historię U S A, żeby zrozumieć jego przesłanie. Pomniki w Waszyngtonie są monumentalne, podobnie jak większość muzeów oraz budynków rządowych. Każdy z nich wygląda jak starożytna świątynia. Waszyngton jest zbudowany w stylu europejskim, dlatego jest tu niezliczona ilość rond, co mnie osobiście doprowadza do szewskiej pasji. Jesteśmy teraz na Dupont Circle. To jedno z miejsc, gdzie toczy się życie towarzyskie, szczególnie wieczorami. W Waszyngtonie znajdują się ambasady wszystkich państw, z którymi Stany utrzymują kontakty dyplomatyczne. Wiele z tych ambasad znajduje się na jednej avenue, na jednej alei, która nazywa się Massachusetts Avenue. Powszechnie jest nazywana Embassy Row, czyli rząd ambasad. Większość budynków, w których obecnie mieszczą się ambasady, wcześniej były rezydencjami bardzo zamożnych Amerykanów. E, to jest taka ciekawostka, że na początku dwudziestego wieku, jeżeli dana rodzina była zamożna, to ich status wymagał, żeby mieli swój drugi albo trzeci dom w Waszyngtonie, a ponieważ było się blisko prezydenta, blisko rządu, czyli to oznaczało, że ma się wpływy. Więc, um, <laughs> jeżeli miało się pieniądze, miało się dom w Waszyngtonie. W Waszyngtonie znajdziemy wyjątkowo dużo domów w stylu Queen Anne. Jest to styl, który dominował pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego. Cechą charakterystyczną tych domów są okrągłe wieżyczki.
Waszyngton to nie jest duże miasto, ale znajdziemy osiem oddziałów tak zwanych wards oraz trzydzieści siedem sąsiedztw. Jednym z moich ulubionych jest Capitol Hill. To właśnie tu znajdziemy Eastern Market, który jest pierwszym targiem w mieście i do tej pory możemy tam kupić naprawdę pyszne lokalne przysmaki. Georgetown przez lata było dzielnym miastem, a życie toczyło się wokół Uniwersytetu Georgetown University. To bardzo zacna uczelnia założona przez jezuitów w osiemnastym wieku. Obecnie Georgetown to jedna z dzielnic Waszyngtonu, bardzo elegancka, gdzie znajdziemy fajne domy, drogie restauracje i fajne sklepy. Waszyngton w centrum miasta kryje luksusową aleję handlową. Nazywa się City Center D C. Znajdziemy tam sklepy najlepszych oraz najdroższych marek świata. Centrum Waszyngtonu jest bardzo nowoczesne. Znajdziemy tu wiele nowych budynków, jednak nie ma wieżowców, ponieważ prawo tego zabrania. Chinatown to jest jedyna dzielnica miasta w samym centrum, który nie zamiera w ciągu weekendu. W Waszyngtonie znajdziemy wiele monumentalnych budynków. Stacja kolejowa Union Station też do nich należy. Jedną z bardzo fajnych części Waszyngtonu, o której pewnie nie słyszeliście do tej pory, jest Wharf. Jest to marina położona nad rzeką Potomac. Ten teren jest nowym projektem, który powstał mniej więcej pięć lat temu i od tamtej pory jest ciągle zbudowywany. Znajdziemy tu mnóstwo fajnych restauracji, wieczorem życie nocne oraz powstało kilka bardzo fajnych, luksusowych hoteli. Jest to miejsce, jeżeli chcecie poznać lifestyle, który mają ludzie w Waszyngtonie. Jest to zupełnie inne doświadczenie niż biurowe centrum miasta. To jeden z najbardziej udanych projektów miejskich w Waszyngtonie. W ciągu weekendu to miejsce żyje. Jest tu mnóstwo bardzo fajnych restauracji oraz klubów i mnóstwo ludzi tu przychodzi. Możemy się tutaj dostać taksówką wodną od kwietnia do października, przyjechać komunikacją miejską lub samochodem, ale parkingi są bardzo drogie.
Wharf słynie swojego seafoodu, czyli owoców morza. Mają tutaj lobstera, czyli homara, są krewetki oraz inne owoce morza. Są jeszcze żywe, kiedy nam kucharz przygotowuje je w taki sposób, jak sobie życzymy. Podawane są bardzo prosto, na papierowym talerzu, z przyprawami, które sobie życzymy. Ceny bardzo atrakcyjne. Waszyngton to niesamowite miasto. Żeby je zobaczyć w całości, potrzebujecie kilku tygodni. Jednak jeśli macie dwa dni, to wystarczy zobaczyć najważniejsze atrakcje. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Jeśli tak, to bardzo proszę o subskrypcję oraz proszę o uwagę pod spodem. Dzięki wielkie i zapraszam.